Turnieje Ligi Mistrzów, Ekstraklasy, Premier League i inne typu i wygrywaj nagrody na bet.pl. Link w opisie. Cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Dev, a dzisiaj widzimy się pod kolejnym materiałem z tej serii, czyli z Dream League Soccer na moim kanale i powiem wam jedno, na początku bardzo, bardzo mocno wam dziękuję za całą aktywność, którą zostawiacie pod tą serią, z tego względu, że w tym momencie jest to niewątpliwie najlepsza seria, jaką prowadziłem na moim kanale, z tego względu, że pod 5 materiałami wbiliście jakieś 30 tysięcy polubień, dla mnie to jest gigantyczna opcja, więc właśnie w taki oto sposób dodajemy 6,5 tysiąca końców za to, że pod poprzednim materiałem było 6500 polubień. Dla mnie to jest mega opcja i teraz, żeby jeszcze bardziej was zmotywować do łapkowania tej serii, ostatnio poszło zapytanie takie, to znaczy będą dwa w sumie takie zachęcenie do tego, żeby złapkować ten materiał. Ostatnio poszło takie zapytanie, czy jestem w stanie wam udostępnić stroje, którymi gram, czyli stroje właśnie Dev Army, które wykonał dla mnie jeden z widzów i tak to jest możliwe, jeśli bardzo szybko wbijecie pod tym materiałem 6000 polubień, od razu zaraz po tym jak zostanie to przekroczone, wszystkie linki z grafikami, które są właśnie do nałożenia później na Dream League Soccer, wkleję w komentarzu poniżej, także to jest jedyna opcja do spełnienia. A druga opcja to jest to, że wyjeżdżam na weekend do spa, od środy do piątku mnie po prostu nie będzie i robię materiał na zapas, także jeśli uda wam się pobić rekord łapek w górę pod tą serią, czyli jakieś 7,5 tysiąca uda się przekroczyć, to zrobię kolejne materiały na przykład na środę i na piątek, czyli poniedziałek, środa i piątek może być Dream League Soccer, jak bardzo mocno się postaracie pod tym oto odcinkiem, który oglądacie w tym oto materiale. A teraz co? Lecimy! Jak pewnie zdążyliście zauważyć, od mniej więcej dwóch materiałów nie zaktualizowała nam się lista transferowa i jest to spowodowane tym, że jeden z widzów mi to wytłumaczył mniej więcej, jak to działa i działa to tak, że ona się aktualizuje dopiero w momencie, kiedy zagramy mecz offline, czyli przeciwko komputerowi. Także w tym materiale zagramy jeden mecz offline przeciwko Almelo i to jest Academy Division, która jest w tym momencie, Almelo jest na 11 miejscu, my jesteśmy na pierwszym, także easy win, tak mi się wydaje. A później zagramy mecz online, czyli przeciwko prawdziwemu graczowi, także lecimy pierwszy mecz, zrobimy może jakiś transfer, może na bramkę przydałoby się. I oczywiście mowa była o tych strojach, także 8000 polubień byłoby mega. Dobra, ustawienie 4-3-3, także tutaj i tak to raczej nie ma zbyt dużego wpływu. Lewandowski tutaj zaraz kolegów skarci, tak mi się coś wydaje. Dawaj lewy, come on. Pięknie, kolejny i kolejny. Lewandowski w polu karnym, but na bramkę lewego, mamy 1-0 zaraz po rozpoczęciu, czwarta minuta. Lewandowski w tej grze to jest po prostu bestia. Luka Modric, bardzo ładnie, poczekajmy, wypuśćmy Bale'a, Bale, uderzenie na bramkę, Gareth Bale 2-0. Teraz mamy akcję Realu Madryt i Wolverine strzela na 2-0, ale spójrzcie na tą ładną akcję Luki Modricia, który po prostu sobie wleciał, podał, no i w tym momencie bramkarz kompletnie nie miał szans, żeby wyciągnąć ten strzał od Bale'a. Luka. Bardzo ładnie do Lewandowskiego, lewy podrybluj coś, pięknie, but na bramkę, Lewandowski 3-0, zapowiada się kolejny hat-trick. No i Lewandowski w tej grze to jest po prostu, no mistrzunio, mistrzunio Polski, no to jest No duma narodu. Spójrzcie, co on tu robi w tym meczu. No po pierwszych 45 minutach ten mecz można chyba określić jedynie mianem taki mecz rekreacyjny, bo tu mamy 3-0, bardzo łatwe prowadzenie. Oni chyba jeszcze tak porządnie nawet z połowy nie wyszli. No i tutaj raczej nic się za wiele nie może zmienić, także raczej to spotkanie już musi być wygrane. Ale możemy jeszcze tu postrzelać troszkę. O, prezencik przyszedł. Pyk, spróbuję przelobować. Pyk, lobik, Lewandowski. Nie, słupek, dobij to jeszcze, tak jest! I podobna akcja jak ostatnio zrobił mój przeciwnik, to jest hat-trick Lewandowskiego oczywiście. Ale nie wiem, czy pamiętacie, w poprzednim materiale Ibrahimowicz przelobował mojego bramkarza, po czym wbiegł sobie i strzelił po prostu w pustą bramkę. I dokładnie tak samo w tym momencie zrobił Robert Lewandowski. No dla mnie to jest chyba najlepszy transfer, jaki zrobiłem do tego składu. Ładnie, Luka. Wypuść Neymarito. Neymarito, może on coś podrybluje teraz. Pyk, Neymar, uderzenie na bramkę i to jest 5-0. No tak jak mówię, mecz tutaj no kompletnie bez historii. 5-0 to jest łatwe spotkanie. No ale czego się spodziewać po drużynie, która ma 11 miejsce w Academy Division. W sumie możemy dać pograć innym zawodnikom. Lewandowski już jest troszkę zmęczony, strzelił 3 bramki, zaliczył asystę. Dajmy w jego miejsce Gabbiadiniego. Później może niech wejdzie Moore za Neymara. I może Kennedy albo Cibola niech wejdzie w miejsce Iniesty, bo jest bardzo zmęczony. Także 3 zmiany i lecimy po kolejne bramki. Okej, Lewandowski, kurde, ten to jest waleczny, nie? Naprawdę masakra. Lewy, pyk, but na bramkę. Ja, kurde, gość jest mega, mega. Miranda z główki, no i Gabbiadini, on już bardzo dawno nie dostawał szans i może chłopak w końcu się zrekompensuje, no jednak nie. No i tutaj widać o wiele większą kasę Lewandowskiego, bo on pewnie by to wykończył bez problemu. Dobra, Valencia, dośrodkowanie, Modric z główki i uderzenie 6-0. Luka Modric strzela z główki, Antonio Valencia zalicza asystę. No kurde, to jest mój pierwszy gol z rożnego. Dobra, mam zakończenie tego meczu, wynik 6-0, jak wspominałem na samym początku, jest to drużyna, która ma 11 miejsce, więc po prostu to musiało być zwycięstwo. 3 bramki Lewandowskiego, Bale, Modric oraz Neymar dorzucili po jednej. Spójrzmy, czy pojawi się jacyś fajni zawodnicy na liście transferowej. Przydałoby się w końcu zrobić jakiś transfer na środek obrony na bramkę. I jest tu Kuba Błaszczykowski. Także Leo Messi, Karim Benzema, Santi Cazorla, João Moutinho, David Luiz. Wow, ale posypało teraz zawodnikami. Tego Anthony Martial jest. Jest Morgan Schneiderlin, Błaszczykowski. No Kubę oczywiście kupujemy, jako że jest to Polak. I fajnie mieć takiego zawodnika na ławce rezerwowych. Najwyżej będziemy go oczywiście mieli do rotacji. Patrzymy dalej. Ever Banega, Victor Wanyama. No tak oprócz tych to nie widzę tutaj naprawdę takich kozackich zawodników, ale Leo Messi, aż kurde ciężko mi go zostawić tutaj i nie kupić go. Ja mówiłem, że to będą ostatni zawodnicy z Ligi Hiszpańskiej i na razie Leo Messiego po prostu musimy odpuścić. On się na pewno jeszcze kiedyś pojawi, więc może przy tej drugiej szansie go kupimy. David Luiz w tym momencie zawodnik z Ligi Angielskiej oczywiście, więc go możemy kupić na środek obrony i będziemy mieli w tym momencie duet dwóch środkowych obrońców Z Brazylii, także dla mnie to jest mega opcja. Dobra, czas na podmianki. Anderson schodzi z boiska, w jego miejscu oczywiście Dawid Luiz, Kuba Błaszczykowski na razie. Niestety tylko chociaż w sumie możemy go dać do składu w miejsce Iniesty, który jest bardzo zmęczony. I teraz Iniestę sobie po prostu damy na ławkę rezerwowych, niech sobie chłopak odpocznie. Ostatnio wpadłem na taki pomysł, żeby maksować Roberta Lewandowskiego do jego wersji 99. I teraz pytanie do was, jak wy myślicie, czy to jest dobra decyzja, żeby wymaksować Roberta, czy jednak lepiej będzie każdemu zawodnikowi po troszkę dawać? Bo ja na razie wszystkie cechy, wszystkie możliwości, które mam maksowania zawodników, czyli upgrade'owania ich, daję wszystko w Roberta Lewandowskiego, bo po prostu chcę, żeby ten zawodnik był jak najlepszy. Żeby był po prostu najlepszym zawodnikiem na naszym boisku. Jako że jest to rodak i fajnie będzie mieć takiego wiodącego zawodnika prosto z Polski. Shooting w tym momencie wynosi 100 i to jest maksymalny poziom chyba, że możliwe, że jak już 100 shooting, to możliwe, że będzie mógł mieć też 100 overalla. No i gramy oczywiście mecz online, ale przydałby się jakiś bramkarz, więc mam nadzieję, że za jakiś czas pojawi się jakiś David De Gea, no bo bez bramkarza to kurde jak bez ręki w tej grze. Jeszcze jedno, muszę się do czegoś przyznać. Jak teraz widzicie, jest tier 9, czyli to jest jakby liga 9. Byliśmy w lidze 10, jak nagrywaliśmy ostatni materiał i to nie jest nagrane z tego względu, że po prostu nagrywałem ten materiał i w pewnym momencie mi bateria padła. I myślałem, że do momentu, kiedy bateria mi padła, wszystko będzie nagrane, ale tak niestety nie było. W momencie, kiedy włączyłem telefon, tego nagrania, które nagrywałem przez jakieś 40 minut, po prostu tam nie było. I muszę nagrywać ten materiał jako zapas na tamten. No i musiałem jakby to wszystko rekonstruować. Także jesteśmy w lidze 9 i gramy kolejne spotkanie. Szukamy przeciwnika i mam nadzieję, że uda mi się wygrać. Dobra, mamy kolejnego przeciwnika i to jest jego zespół. Ibrahimowicz i Balotelli na ataku. Ewidentnie nasz zespół wypada troszkę, albo nawet dużo lepiej, więc no powiem mu good luck. I dam play. O kurde, nie wiem czy widzieliście, ale jego forma to są 4 zwycięstwa z rzędu i remis. U mnie tak kolorowo to nie wygląda i coś czuję, że tu mogą być baty. O kurde, ale teraz Ibrahimowicz zniszczył mojego obrońcę. Miranda został po prostu zniszczony przez Ibrahimowicza i przegrywamy 1-0. Ja pierdzielę, ale co on zrobił z moją obrońcą? To ja nie mam w ogóle pytań. Lewandowski, może teraz będzie bramka na wyrównanie lewej i to jest 1-1. Akcja praktycznie zaraz po rozpoczęciu, 35. minuta. Mamy znowu akcję dwóch moich, no chyba najlepszych zawodników, Bale oraz Lewandowski i mamy w tym momencie bramkę na 1-1. Znowu widzę Miranda bezrobotny przy tej akcji. Nie w ogóle, ale kurde, Ibrahimowicz go tak siłowo niszczy, że ja nawet nie jestem w stanie do niego podbiec. I mamy 2-1. Mamy zakończenie pierwszej połowy, wynik 2-1 dla mojego przeciwnika, no i niestety wygląda to tak, że no gra po prostu o wiele lepiej ode mnie. Widać, że gościu ma o wiele większe pojęcie o tej grze ode mnie. No i niestety to mu się odpłaca, wygrywa 1-0, znaczy 2-1, mimo tego, że ma troszkę słabszy skład ode mnie.
Okej, Luka Modric, może to będzie bramka na wyrównanie. Luka, uderz to! Tak jest, 2-2. Bardzo zacięty mecz i to będzie chyba najlepszy mecz, jaki w ogóle rozegrałem w tej grze, no bo jest mecz zacięty, bramka za bramkę praktycznie, ząb za ząb i lecimy z dalszymi akcjami. Okej, Antonio Valencia, to może być bramka na 3-2, właśnie tak. Antonio Valencia, bardzo ładne przyjęcie, mamy 3-2 i po raz pierwszy w tym meczu to my wychodzimy jako pierwsi na prowadzenie. Po raz pierwszy w tym meczu to my wychodzimy jako pierwsi na prowadzenie. Jak mogę wyjść jako pierwszy na prowadzenie, skoro jako pierwszy straciłem bramkę? To jest kompletnie bez sensu, nie słuchajcie tego, co powiedziałem przed chwilą. Dobra, come on, laga do przodu, jak najdalej. O to chodzi. Luka Modric przegrywa pojedynek główkowy i oczywiście, gdzie jest moja obrona? Halo, pytanie takie, gdzie moja obrona? I to jest chyba hat-trick Ibrahimowicza. Jedna przegrana główka, a moja obrona się rozstępuje, kurde, jak morze przed Mojżeszem. I ładnie. Lewandowski to uderz, to tak! 4-3, hat-trick Lewandowskiego to jest chyba czy nie? Kurde, znowu akcja praktycznie zaraz po rozpoczęciu się zaczęła i to jest Luka Modric, który podaje do Lewandowskiego. No ale Lewandowski, no mówię, to jest po prostu klasa sama w sobie w tej grze. Dla mnie najlepszy transfer, jaki zrobiłem. Okej, mamy zakończenie tego meczu. Ibrahimowicz został zawodnikiem spotkania, mimo tego, że Lewandowski zaliczył 2 trafienia oraz jedną asystę i do tego wygrał swój mecz. Także, no dziwna opcja, ale moim zdaniem i tak najlepszą opcją jest w tym wszystkim to, że wygraliśmy kolejny mecz. Wygraliśmy pierwsze spotkanie w Lidze 9. Dla mnie to jest mega sprawa, bo Liga 9 ewidentnie to jest poziom wyżej i mamy 2 zwycięstwa z rzędu w tym momencie. Także, jako że jego siła oraz shooting i heading jest praktycznie na max, nie ma sensu już maksować strzału, bo po prostu ma je prawie na 100, więc damy mu fitness, żeby troszkę był szybszy. Niech chłopak biega później jak wariat. Pod poprzednim materiałem zadałem wam pytanie, jaką nazwę stadionu chcielibyście widzieć pod tą serią, znaczy w tej serii na moim stadionie. I Dev Army Stadium pojawiało się ewidentnie najczęściej, więc w tym momencie stadion nasz nosi właśnie taką nazwę, czyli Dev Army Stadium. Dobra, moi drodzy, to było na tyle w tym materiale. Fajnie, że oglądacie do końca. Przypominam, że każde 1000 polubień pod tą serią daje mi 1000 końców do mojego budżetu transferowego i liczę na to, że po tym materiale uda wam się właśnie przekroczyć bardzo szybko 6000 polubień. Wtedy wklejam wam moje stroje, które wykonał dla mnie jeden z widzów właśnie w komentarzu zaraz pod tym filmem. A jak przekroczycie, pobijecie rekord łapek w górę, czyli 7,5 tysiąca do mniej więcej jutra, to dodaję kolejne dwa materiały jeszcze w tym tygodniu, czyli środa oraz piątek, czyli w momencie, kiedy będę w spa, nagrywam kolejne filmy z Dream League Soccer. Także bardzo dziękuję za oglądanie, miłego dnia wam życzę, trzymajcie się i siema, elo, yo!